No właśnie, ale czy to badanie jest konieczne? E, otóż nie. W trakcie pierwszej wizyty u ginekologa takie pełne badanie ginekologiczne zazwyczaj nie jest potrzebne i wręcz niezalecane, pod warunkiem oczywiście, że pacjentka nie zgłasza żadnych niepokojących objawów, takich jak nieprawidłowe krwawienia z dróg rodnych czy bóle podbrzusza. Na koniec lekarz daje ewentualne zalecenia dotyczące dalszego postępowania. Jest to też czas na zadawanie pytań. Najczęściej poruszane tematy dotyczą anatomii i fizjologii, różnych metod antykoncepcji, badań screeningowych czy też szczepień. Także jak same widzicie, pierwsza wizyta u ginekologa to głównie rozmowa z lekarzem bądź też ewentualne rozwianie wątpliwości dotyczących zdrowia kobiety i ma ona na celu właśnie to, aby pacjentka w przyszłości w razie jakichkolwiek problemów ze zdrowiem nie bała zwrócić się o pomoc do ginekologa.